Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus rozradował się w Duchu Świętym i rzekł: Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom. Tak, Ojcze, gdyż takie było Twoje upodobanie. Ojciec mój przekazał mi wszystko. Nikt też nie wie, kim jest Syn, tylko Ojciec, ani kim jest Ojciec, tylko Syn i ten, komu Syn zechce objawić. Potem zwrócił się do samych uczniów i rzekł: Szczęśliwe oczy wasze, które widzą to, co wy widzicie. Bo opowiadam wam, wielu proroków i królów pragnęło ujrzeć to, co wy widzicie, a nie ujrzeli. I usłyszeć to, co wy słyszycie, a nie usłyszeli. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie.
Słowa Świętej Ewangelii zgładzą nasze grzechy. Prosimy Cię, Duchu Święty, abyś uzdolnił mnie do tego, by mówić tylko i wyłącznie to, co Ty chcesz powiedzieć. Duchu Święty, mów przeze mnie. Maryjo, prowadź te słowa do naszych serc. Spraw, aby one były dla nas mocą i radością, abyśmy doświadczyli, jak mocne jest Słowo Boże, jaką ma moc działania w nas i wokół nas. Maryjo, ochraniaj to słowo w nas, niech ono wyda właściwy owoc we właściwym czasie. I zanurz nas w najdroższej krwi Jezusa i nas tutaj, i tych wszystkich, którzy słuchają. Zabezpiecz to słowo, by nie zrozumiano go niewłaściwie albo szydzono z niego. Panie, działaj. Maryjo, ochraniaj nas, niech wszystko wyda właściwy owoc wiary i nawrócenia. Usiądźmy sobie. Kochani, zawsze Słowo Boże jest idealnie trafne na dany dzień, bo Bóg do nas mówi i ma odpowiedź dla nas. Czas się zmienia, czasy się zmieniają, Słowo jest to samo. Ktoś może powiedzieć to samo, co rok temu. Tak, to samo, co rok temu, tylko że my jesteśmy inni, mamy inne doświadczenie i sytuacja jest inna. I słowo zawsze trafia w sedno. To jest niesamowite. Wyrośnie różdżka z pnia Jessego. O co tu chodzi? Różdżka to wiemy, z pnia wyrasta. Jesse to ojciec Dawida, który żył w Betlejem, czyli już wiemy, że chodzi o potomka Dawida, jakiegoś prapraprawnuka Dawida.
I spocznie na niej Duch Pański, i tutaj mamy mądrości, rozumu, radę, męstwa, wiedzy, bojaźni pańskiej. I upodoba sobie w bojaźni pańskiej. Czyli już wiemy, że to będzie człowiek, na którego zstąpi Duch Święty. Co to jest bojaźń pańska? Czy bojaźń pańska oznacza strach przed Bogiem? Nie. Bojaźń pańska to jest poważne traktowanie Pana Boga i lęk nie przed Bogiem, tylko przed grzechem. Kochani, grzech jest największym dramatem i największą tragedią i tego się trzeba bać. Jedynej rzeczy, której się trzeba bać, to grzech. Nie szatan, bo szatan owszem jest. Ale kiedy jesteś zjednoczony z Jezusem, Jezus jest w tobie. Jesteś w stanie łaski, to nie ty się masz bać szatana, tylko on się ciebie boi. Myślę, że wielu z nas szło kiedyś trasą z Morskiego Oka na Mięguszowiecką Przełęcz pod Chłopkiem. Ten szlak po polskiej stronie jest zamknięty, dochodzi się tylko tam do pewnego momentu i się wraca. Ale można na dziko zejść na Słowację. Kto wie, kto tam szedł, to wie. I kiedy idziemy tą trasą, wychodząc nad Czarnego Stawu, znajdując się nad Czarnym Stawem pod Rysami, jest pod Kazalnicą takie przejście bardzo ciekawe. Jest półka skalna, może gdzieś ma 50 centymetrów czy 30. Jest łańcuch u góry, wyżej i na dole przepaść 500 metrów. Ja pamiętam, że zawsze mówili mi o tym i się bałem, aż w końcu się zdecydowałem, wziąłem uprząż i poszedłem. No, ciekawe doświadczenie. I chyba nie ma mocnych takich, którzy by się nie bali tamtędy iść. Jest lęk normalny. I tak samo lęk przed grzechem. Kochani, święci nie bali się śmierci. Nie bali się niczego, tylko bali się jednego. Oderwać się od Pana Boga przez grzech. Więc upodoba sobie w bojaźni pańskiej. Pan Jezus ma wstręt, Bóg ma wstręt do grzechu. I Duch Święty może to samo w tobie uczynić. Bo my często, kiedy żałujemy za grzech, no to żałujemy tak pobieżnie i potem wracamy do tego, ponieważ ten grzech kojarzy nam się z przyjemnością jakąś, z jakąś korzyścią. Ukradł coś komuś, no to miałem z tego jakąś korzyść. Zrobiłem coś złego, no to coś jakoś było z tego, nie? I często my do tego wracamy i wracamy do grzechu. I można poprosić Ducha Świętego, żeby tak nas przestawił myślenie i wolę, żebyśmy grzechu nie kojarzyli z tą przyjemnością, ale z tym, co ten mój grzech zrobił Panu Jezusowi, który umierał na krzyżu, którego tak strasznie sponiewierano.
Moi drodzy, i dlatego właśnie to jest ważne. O to chodzi. Lęk przed grzechem, bojaźń Boża. To nie bojaźń przed Bogiem, bo Bóg jest miłością, tylko przed grzechem, bo wtedy wpadam w przepaść. I istnieje niebezpieczeństwo. I tutaj jest później znowu mowa o słowie. Rózgą swoich ust uderzy gwałtownika, tchnieniem swych warg uśmierci bezbożnika. Jezus, to wiadomo, Słowo Boże ma taką moc, ale nie rozwijamy tego. Owego dnia to się stanie. Korzeń Jessego stać będzie na znak dla narodów. Do niego ludy pójdą po radę i sławne będzie miejsce jego spoczynku. O co tu chodzi? Tu chodzi o krzyż. Prorok Izajasz zapowiada, że owocem życia Jezusa będzie krzyż. To będzie znak. Zobaczcie, 2000 lat minęło. I znak krzyża jest niesamowity, niesie ze sobą niesamowitą moc. Księża, którzy posługują modlitwą o uwolnienie, widzą, jak bardzo duchy złe reagują na krzyż. To jest przerażające. Kiedy mamy ten krzyż świętego Benedykta z tym takim medalem świętego Benedykta, jest osoba opętana bądź zniewolona. Kiedy zbliżamy się do krzyża, to krzyczy, a kiedy dotkniemy, to reaguje tak, jakby ją dotknąć rozgrzanym żelazkiem. Że to jest tylko krzyż. I jaki ryk nienawiści wobec tego znaku. Moc krzyża. Krzyż ma naprawdę wielką moc, bo Jezus na nim umarł i Jezus powiedział, kto chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie, weźmie krzyż swój i niech mnie naśladuje. I Ewangelia dzisiejsza, piękne słowa. Jezus rozradował się w Duchu Świętym. Kochani, są dwa rodzaje radości. Jedna radość to jest taka radość emocjonalna. Obejrzymy jakiś fajny sketch, usłyszymy fajny kawał, jakiś filmik fajny, zobaczymy sobie na internecie i się śmiejemy przez jakiś czas. Albo sytuacja się wydarzy taka śmieszna i potrafimy się śmiać cały dzień. Ale to jest radość emocjonalna, krótkotrwała i przelotna. Ale istnieje inna radość. O wiele mocniejsza i o wiele głębsza, nieprzelotna, radość nieemocjonalna. Radość w Duchu Świętym. I Jezus tak się rozradował właśnie w Duchu Świętym i powiedział takie słowa. Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom. Tak, Ojcze, gdyż takie było Twoje upodobanie. Moi drodzy, na pewno gdyby ktoś z nas umiał wyprowadzić równanie E równa się mc kwadrat, albo na przykład równanie Schrödingera czy Heisenberga, jeszcze wiedział, o co w tym chodzi, no to już byłby gość, nie?
Ja pamiętam, że myśmy na filozofii przyrody się uczyli tego na pamięć, bo trzeba było znać to równanie i co jest co, ale żeby do tego wyprowadzić, to nie było szans. No ale wyobraźmy sobie, że znasz coś, nie? To można powiedzieć, że to już jest człowiekiem na pewnym poziomie. O, to już jest gość, bo doszedł do takiego rozwoju umysłowego, że jest w stanie podążyć za takimi równaniami, że potrafisz operować na poziomie 4 czy 5 wymiarów, że masz niesamowitą wyobraźnię i logikę, tak jak na przykład Albert Einstein. No to był geniusz. I nam się wydaje, że im więcej tej wiedzy mamy, takich zdolności, to tym bardziej zrozumiemy wszystko. Nieprawda. Jezus powiedział tak. Te tajemnice królestwa zakryłeś przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś prostaczkom. Tak, Ojcze, gdyż takie było Twoje upodobanie. I tutaj mamy znowu takie słowo polskie prostaczek. Kto to jest ten prostaczek? Nie mylić z prostakiem. Prostak to jest pejoratywne znaczenie, natomiast tutaj tłumacze Biblii Tysiąclecia zostawili to słowo, ale ono było jeszcze w dawnych czasach inaczej rozumiane. Prostaczek po polsku to był człowiek taki, jakby to powiedzieć, prosty, niewyniosący się, pokorny, człowiek dobrej woli. A gdybyśmy z języka greckiego spróbowali to przetłumaczyć, to by wyszło niedojrzałym. Że objawiłeś to niedojrzałym prostaczkom. Czyli są pewne rzeczy, które nie zrozumie człowiek mądry i roztropny, ale człowiek prosty. I tu mi się przypomina wiele lat temu, może z 20 lat temu, na jednej stacji telewizyjnej był taki teleturniej Milionerzy. I był taki starszy pan, nie wiem, może miał 60 parę lat. Niesamowicie mądry, po prostu gość nie z tej ziemi. Jak odpowiadał na pytania, nawet nazwy fachowe, tam już wyższe te kwoty były, to było jakieś fachowa nazwa zaworu, który jest stosowany w łodziach podwodnych. I on to wiedział. Szok. I słuchajcie, pytanie za 1 000 000 złotych. Jaki kolor futerka ma Teletubiś Po? Gość, który wszystko wiedział. No proszę, kto wie? Dzieci wiedzą jaki? Proszę. Czerwony. No proszę, no widzicie. No właśnie, zobaczcie. Prostota. Wiecie, stacja zaryzykowała, nie? Bo gdyby miał wnuki, no to by wiedział, ale ten pan widać nie miał wnuków i nie był zorientowany. Nie miał żadnego koła ratunkowego i zrezygnował. Wziął gwarantowano 500 000 chyba wtedy. A to było takie proste. Ja pamiętam to, bo to było autentycznie, takie rzeczy się zapamiętuje. Zauważmy, o co tu chodzi. Byśmy tak odbierali Królestwo Boże i Słowo jak dziecko.
Bóg mówi i trzeba to zrobić, nie? Jak odebrać? I teraz wam tu wytłumaczę bardzo ważną rzecz. Ponieważ ludzie im wyższy mają iloraz inteligencji, im więcej rozumieją, to sobie kombinują. Żeby tak zrobić, żeby nie obrazić Pana Boga, a zrobić po swojemu. Czyli naginają przykazania do pewnych rzeczy. Kochani, tak naprawdę nasze życie, całe nasze życie jest przygotowaniem do próby wiary. Jest. I ona wcześniej czy później nastąpi. Ja pamiętam, jak zdałem prawo jazdy, w Nowym Sączu się uczyłem, jeździłem maluchem. Potem był czas przerwy i miałem Skodę setkę i pierwszy raz wsiadłem sam do samochodu. To jest straszna odpowiedzialność, bo jak jadę z instruktorem czy z egzaminatorem, no to zawsze ktoś jest obok, kto ma kierownicę, obok, znaczy kto ma tam jeszcze dodatkowe tam gaz, hamulec, sprzęgło i może mi pomóc, a tu jestem sam. I pamiętam pierwszą moją trasę, którą zrobiłem, robiłem tak, żeby nie było za dużo zakrętów w lewo, żeby to była mało ruchliwa trasa. I sobie jadę, Panie Boże, co to będzie? Żebym w kogoś nie wjechał, żebym się nie minął tam z czymś. Bo to jest rzeczywiście problem. I później nabieramy pewności, a potem ta pewność może przekroczyć pewne granice, co może skutkować pewnymi <laughs> konsekwencjami. Kto wie, to wie, o co chodzi. Kochani, przychodzi taki moment, że pilot samolotu myśliwskiego wychodzi z symulatora i wsiada sam. Że paralotniarz rozpędza się i leci sam. I jesteś zdany na siebie. I moi drodzy, przychodzi taki moment, kiedy przyjdzie próba wiary. I teraz albo wchodzę, albo nie. Czy jestem do tego zdolny? Na czym może polegać próba wiary? Że dostaniesz w życiu taką propozycję, żeby się upodobnić do Jezusa. Na przykład ktoś cię obsmaruje, ktoś niesłusznie cię obgada, zrobi z ciebie kogoś, kim naprawdę nie jesteś. I nie masz żadnej możliwości obrony. Na czym polega twoje zadanie? Co masz wtedy zrobić? Jeżeli jesteś człowiekiem niewierzącym, niedojrzałym, nie masz, powiedzmy, Jezusa i nie słuchasz Słowa Bożego, to wtedy obmyślasz zemstę. Wtedy obmyślasz obronę. No bo przecież zostałem dotknięty ambicjonalnie. No jak ktoś coś takiego mógł mi powiedzieć, mógł mi zrobić?
I popadamy w nerwicę. Popadamy w rozpacz, popadamy w depresję, zamykamy się w sobie. Tracimy radość życia, a zły duch się cieszy. Depresja, stany samobójcze i różne inne rzeczy. Dlaczego? Dlatego, że ktoś mnie dotknął ambicjonalnie, a ja tego nie zniosę. No to dobrze, no to co trzeba zrobić? Jaka jest pozytywna odpowiedź? Panie Jezu, Ty znasz prawdę. Ja Ci to oddaję i się tym nie przejmuję. Kochani, to jest niesamowite. Obsmarują cię, obgadają cię, wiadomo, to boli, tego się nie da, tego bólu nie da się w jakiś tam sposób powstrzymać, ale masz czas, miną emocje i wtedy co? I wtedy jest czas, kiedy minęły emocje, dobra, Panie Jezu. To zrobię teraz tak, jak Ty zrobiłeś. Panie Jezu, dziękuję Ci za to, że doświadczyłeś mnie podobnie jak Ty, bo Ciebie też oskarżano. Stwierdzono, że odszedłeś od zmysłów. Tak jest napisane w Ewangelii. Tak Jezus został oskarżony. Zostałeś fałszywie potępiony, skazany na krzyż zupełnie bez winy. I Ty się na to zgodziłeś. Panie Jezu, zgadzam się na to. Przyjmuję to. Zrób z tym, co chcesz. I tu masz wolność od siebie. Pozwól, żeby Jezus cię bronił. Nie broń się sam. Pozwól, żeby On cię bronił, bo jak ty się bronisz sam, no to Jezus mówi, no co ja mogę zrobić, no jak się broni, to niech się broni. Panie, ja Tobie ufam, ja się nie boję, jestem spokojny. Niech mówią o mnie, co chcą, niech mnie nazywają jak chcą. Ty, Panie, mnie znasz. Znasz moją sprawę. Wiesz, o co chodzi, nie? Zauważmy, wiem, że to jest bardzo trudne. To jest bardzo ciężkie oczywiście, ale, moi drodzy, to daje nam radość i daje nam łaskę niesamowitą. Tak mieli święci. Czy święty ojciec Pio się tłumaczył? Nie. Po co? Przecież Pan będzie mnie bronił, przecież On jest. I kiedy ja Mu powierzam swoją sprawę i uwaga, wybaczam wrogom, wyrzekam się zemsty, to co się wtedy dzieje? To w tym momencie On jest we mnie widoczny. Kochani, dlaczego to mówię? Dlatego to mówię, byśmy mieli taką świadomość, że coś takiego będzie. My bardzo często jesteśmy ambitni i liczymy na to, że wszyscy o nas będą dobrze mówić, będą dobrze myśleć i dbamy o swój wizerunek.
A Jezus zapyta, a czy pozwoliłbyś na to, żebym ci zabrał ten wizerunek i to poleganie na ludziach? Kochani, my często myślimy i tak się staramy, żeby ludzie o nas dobrze myśleli, żeby o nas dobrze mówili, że my to jesteśmy lepsi, że to jest awangarda, elita, po prostu jesteśmy najlepsi i w ogóle, w ogóle, w ogóle. Kochani, jakbyśmy wiedzieli, co naprawdę o nas ludzie myślą, to byśmy się o to na pewno nie starali, bo to jest tylko złudzenie. Ufaj Panu i nie bój się. On będzie cię bronił. I moi drodzy, i to jest najważniejsze, bo my często wchodzimy w ambicje. Zły duch posługuje się naszymi ambicjami. I ja mu pokażę, moja miedza i przez 4 pokolenia konflikt sąsiedzki. Tu nie chodzi o tą głupią miedzę, bo wartość pieniędzy wydanych na adwokatów i na tych wszystkich przekroczyła 100 razy wartość tej miedzy. Tu chodzi o co? O moje ambicje, że ja mu pokażę, co on mi tu będzie. I to jest pycha i diabeł się śmieje. A w momencie, kiedy się upokorzysz, pomyślisz, że Panie Boże, no przecież wcale lepszy nie jestem. Nie jestem święty. Skoro tak Ty zrobiłeś, no to ja się na to zgadzam, proszę bardzo. Przyjmuję to. Ty prawdę znasz, Ty mnie broń. Kardynał Pell, oskarżony o molestowanie, fałszywie, był ponad 400 dni w więzieniu. Największym problemem jego nie było to, że siedzi w więzieniu. Tylko największym problemem było to, że tak wielu ludzi przez to straciło wiarę. Czy mógł coś zrobić? Nic. Mógł tylko się modlić i mówić: Ojcze, wybacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Po 400 dniach został uniewinniony i wypuszczony. Czy ktoś go przeprosił? Jak myślicie? Czy ma do kogoś żal? Nie ma najmniejszego żalu. On to przyjął i zrozumiał stan Jezusa. Kochani, Pan Jezus da nam czasami doświadczyć tego, co On doświadczył. I to nie jest przekleństwo. To jest wielka łaska. Czyli o co chodzi? Jak to zrobić? Przychodzi przeciwność. Na przykład ktoś cię obmówił. Ktoś cię pomówił, ktoś ci zrobił krzywdę. Boli, fakt. Ale możesz powiedzieć tak: Panie Jezu, ja wielokrotnie ci zrobiłem krzywdę. Ja wielokrotnie przez mój grzech cię zraniłem. Przyjmuję to, zgadzam się na to, daj mi siłę. Kiedy to mu oddasz i na to się zgodzisz, poczujesz niesamowitą moc. I potem będziesz widział cuda. Bo w momencie, kiedy oddasz Jezusowi wszystko, swoje ambicje, oczekiwania, plany, wszystko, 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 W tym momencie masz prawdziwą wolność. W tym momencie nikt ci nic nie zrobi. Co? No każdy z nas jest taki sam. Powiedzmy sobie szczerze, gdyby każdego z nas uczynki postawiono na wadze, nie? To by się okazało, że wszyscy jesteśmy na tym samym poziomie. I bandyta w więzieniu, i ja ksiądz, i może jeszcze jakiś biskup czy ktoś. Dlaczego to jest takie mniej więcej na tym samym poziomie? Ponieważ Jezus powiedział, komu więcej dano, tego więcej wymagać się będzie. Dlaczego na przykład są gangsterzy, prostytutki, dlaczego ci ludzie na marginesie, z marginesu idą wcześniej będą w niebie niż inni? Dlatego, że oni mniej otrzymali. On nie otrzymał rodziny pełnej. On wzrastał w takim, a nie innym środowisku. Więc Pan Bóg inaczej na to patrzy. Nam dano więcej. Dano nam słowo. Dano nam wszystko. I co na koniec? Piękne słowa Jezus mówi. Ale co ciekawego, Jezus już nie mówi do tłumów. Bo to, że się Jezus rozradował Duchu Świętym i uwielbił Ojca za tą niezwykłą rzecz, że objawił tajemnicę Królestwa prostaczkom, mówi do uczniów tak, odwraca się do nich w drugą stronę i mówi tak. Szczęśliwe oczy, które widzą to, co wy widzicie. Czyli jesteście szczęśliwi, bo to zobaczyliście. Bo powiadam wam, wielu proroków i królów pragnęło ujrzeć to, co wy widzicie, a nie ujrzeli. I usłyszeć, co słyszycie, a nie usłyszeli. Kochani, gdyby nasi przodkowie, którzy żyli w czasach zaborów, widzieli Polaka papieża, widzieli tyle cudów, to, co słyszeliśmy, cud nad Wisłą, doświadczyli tylu łask, tylu modlitw, mieli tak tłumaczone Słowo Boże, mieli tyle najróżniejszych możliwości kontaktu z Panem Bogiem, to chyba by byli najszczęśliwszymi ludźmi na świecie. Oni tego nie mieli. A my to mamy. Więc szczęśliwe oczy, ciesz się chwilą. Jesteś tu, w tym miejscu, które wybrała sobie Maryja. Ona przyszła do nas w tym pięknym wizerunku, zobaczcie, która łamie te strzały. Jakie to są strzały? Złego. Kochani, wiemy doskonale, że gdzie ona jest, tam diabeł szaleje. Ilekroć jeździliśmy do Medjugorje, zawsze coś się działo. Pamiętam, raz jedziemy i dowiedzieliśmy się, że Włosi nam zajęli hotel. Mieliśmy mieć w centrum. Wyobraźcie sobie, co się działo w autobusach. Były chyba 2 albo 3 autobusy ludzi i ludzie wściekli. Ja mówię spokojnie, zawsze tak jest. Musicie się do tego przyzwyczaić. Mieszkaliśmy u takiego pana Mecy tam pod Kriżewacem. To było 3,5 kilometra od kościoła. Było fantastycznie, to był sierpień. Ten człowiek tak się ucieszył, A jedna z firm tam z wodą mineralną dała nam butelki. Mieliśmy taką potężną ilość tych dużych butelek wody mineralnej. On zabrał te butelki i na pożegnanie jako wdzięczność, że byliśmy u niego, do każdej nalał wino, 1,5 litra wina czerwonego, bo tam produkują czerwone wino. Nie mówię, co było dalej, ale to <laughs> innym razem. Kochani, naprawdę, on szaleje. Tam, gdzie jest Matka Boża, jest niesamowita walka. I ja zawsze, kiedy organizujemy taką pielgrzymkę, sprawuję mszę świętą o ochronę najdroższej krwi Jezusa. Aby to się nie działo, aby zły duch nie miał do nas dostępu ani mocy. Kochani, teraz chcę całą naszą parafię i naszą wspólnotę oddać jej. Kochani, lecą strzały, wiecie jakie, nie będę tego tłumaczył, wszyscy jesteśmy w temacie, myślę. Nie brońmy się, bo po co? Prawda jest prawdą. To, że nas będą nazywać tak, a nie inaczej, bądźmy spokojni. Oddajmy to jej. I jeżeli to oddasz, jeżeli powiesz: Mario, no i dobrze, i co z tego, że mnie nazwą jakimś tam kimś, nie? Z przekleństwem czy z czymś. Panie, daruj im, oni nie wiedzą, co czynią. Lepsi nie jesteśmy, bo każdy z nas grzeszy. Nikt nie jest bez winy. Tylko Jezus i Maria byli bez winy. I być może to jest jakaś próba dla nas. Być może taka pierwsza próba, żebyśmy teraz oddali to wszystko jej i nie przejmowali się. Byśmy wyłączyli nasze ambicje i powiedzieli: Maryjo, przecież do Ciebie należymy. Większość z nas zrobiła rekolekcję Oddanie 33. No więc czym problem? Moje życie jest jej, w jej rękach. Ona łamie strzały. Więc nie liczmy na to, że będziemy zadowoleni z siebie. Nie będziemy. Ale wiedzmy jedno, że nasze życie wyda piękny owoc. I ten owoc zbierze ona. I ten owoc zaowocuje niesamowitą łaską. I niech tak się stanie. Amen.